Masz może coś takiego, że w ciągu całego dnia nie wyrabiasz ze wszystkimi rzeczami, jakie masz do zrobienia. Albo może jesteś w takiej sytuacji, że ten czas masz, ale nie masz go na tyle, ile chciałbyś realnie mieć, albo chciałbyś po prostu mieć tego czasu więcej. Jeśli tak właśnie jest, to ten odcinek jest dla Ciebie. Po pierwsze, staraj się ograniczać zajęcia płytkie na rzecz zajęć głębokich. Zajęcia płytkie są to takie zajęcia, które nie są zbyt wymagające intelektualnie oraz są dosyć proste. Takimi zajęciami mogą być na przykład sprawdzanie social mediów, może być to również drukowanie dokumentów, odpisywanie na e-maile i tak dalej. Wszystkie te właśnie zajęcia płytkie charakteryzują dwie rzeczy. Po pierwsze, takie zajęcia nie są zbyt czasochłonne, lecz gdy się razem skumulują, to już wychodzi na to, że potrzeba na nie realnie sporo czasu. A po drugie, wartość tych zajęć jest dosyć niewielka. Niewielka w porównaniu do zajęć głębokich, o których zaraz powiem. Praca głęboka. Praca głęboka są to zajęcia, które wymagają zdecydowanie więcej naszej uwagi, koncentracji oraz ogólnie zaangażowania. Praca głęboka również charakteryzuje się znacznie większą wartością w porównaniu do prac płytkich. Więc z tego wychodzi, że najlepiej poświęcać większość swojej uwagi właśnie na zajęcia głębokie. Przykładami pracy głębokiej może być na przykład um, uczenie się, może być to realizowanie projektu, może być to również um, prowadzenie własnego biznesu i tym podobne. Zdecydowanie lepiej jest włożyć tą właśnie uwagę na zajęcia głębokie, więc zamiast wkładać większość swojej uwagi w zajęcia płytkie, znacznie lepiej jest tą całą naszą uwagę włożyć ale w pracę głęboką. Dlatego, że praca głęboka przynosi znacznie, ale to znacznie większe nam korzyści. Jeżeli chodzi o pracę głęboką, to jest to dość złożony temat, więc pewnie się pojawi jakiś odcinek właśnie o pracy głębokiej. Punkt drugi. Rób najważniejsze rzeczy na początku. Rób najpierw najważniejsze rzeczy. My jako ludzie mamy bardzo często skłonność do prokrastynacji. Prokrastynacja jest to odkładanie ważnych zajęć na później. Przykładowo musimy czegoś się nauczyć i postanawiamy, że dzisiaj się nauczymy, ale przekładamy to na jutro, a jutro zmienia się na pojutrze, pojutrze zmienia się na jeszcze inny dzień i tak cały czas. Bardzo cenną rzeczą jest tak zwana metoda Eat the Frog. Jeśli mógłbyś zjeść najlepszy obiad w najlepszej restauracji na świecie i to całkowicie za darmo, ale pod jednym warunkiem, że jeśli zjesz obiad, to również musisz zjeść żabę. To co byś zrobił jako pierwsze? Zjadł obiad czy zjadł żabę? Zjedzenie żaby jako pierwsze jest zdecydowanie lepszą opcją, dlatego że po wysiłku, jakim jest zjedzenie żaby, potem możesz w całości się delektować swoim pysznym obiadem. Tak samo oczywiście jest z innymi rzeczami. Jeśli masz na przykład kilka ważnych rzeczy, jak wykonanie pracy domowej czy pójście na trening, to zrobienie tych rzeczy w pierwszej kolejności, a dopiero wykonanie wszystkich innych zajęć, takich bardziej trywialnych jak na przykład odpoczynek albo zrobienie posiłku, da Ci możliwość pełnego odpoczynku.
Oraz będziesz miał stuprocentową pewność, że wszystkie twoje zadania zostały wykonane pod koniec dnia. Po trzecie, multitasking. Multitasking z języka angielskiego oznacza wielozadaniowość. Możesz wykorzystywać multitasking do tego, żeby mieć znacznie więcej czasu. Przykładowo, jeżeli masz niewiele czasu, to możesz pracę domową odrobić ją w szkole zamiast zostawiać ją do domu. W ten sposób możesz realnie zaoszczędzić w ciągu dnia dwie godziny, może trzy. Dzięki temu nakładasz czas szkolny, a także czas odrobienia pracy domowej w jeden blok czasowy, co powoduje, że masz więcej czasu. Jednym przykładem robienia kilku rzeczy naraz jest słuchanie audiobooków podczas podróżowania. W ten sposób można zdobyć cenną wiedzę, tak naprawdę nie marnując czasu. Ja w ten sposób, gdy na przykład jechałem autobusem albo samochodem, czy nawet i rowerem, to wiele razy słuchałem Spotify'a, słuchałem Storytela, więc bardzo polecam tę aplikację, dlatego że można przyswoić interesującą Cię wiedzę, tak naprawdę nie marnując żadnego czasu. Jest to naprawdę korzystne. Tak naprawdę dzięki podcastom albo audiobookom możesz zdobyć praktycznie każdą wiedzę, jaka Cię interesuje. Po czwarte, planowanie. Planowanie jest to zdecydowanie najbardziej pomocna porada w tym materiale, dlatego że dzięki niej można mieć zdecydowanie najwięcej czasu. Będę z Tobą szczery, a zależy mi bardzo, żeby być szczerym na YouTubie i żeby mówić całą prawdę, bo nie chcę być jak na przykład tacy pseudomilionerzy, którzy mówią Ci jakieś kłamstwa. A wielu jest właśnie takich skamerów, którzy mówią kup to, kup to, kup to i będziesz bogaty, a tak naprawdę, uwierz mi, ja na takich kursach byłem wiele razy, że, że jakiś gościu był i mówił, ej, chodź pokażę Ci, jak być bogatym, i później cyk, pokazał jakiś swój produkt. Ale wracając, na razie nie robię czegoś takiego, że sobie zapisuję, że co robię w danej godzinie, tylko że po prostu przed snem sobie myślę, że o tej godzinie zrobię to, a o tej godzinie zrobię tamto. I obecnie u mnie nie jest tak, że wykorzystuję każdy czas możliwie jak najlepiej, ale jest to bardzo pomocny sposób, że po prostu przed snem albo z samego rana planujesz mniej więcej oczywiście, co masz zamiar zrobić. Przykładowo wstajesz o siódmej, później masz pół godziny swojej rutyny porannej, później się uczysz, potem jesz śniadanie, później do szkoły idziesz i jeszcze później ze szkoły wracasz, jesz obiad, potem coś jeszcze innego robisz i tak właśnie planujesz swój dzień. Jest to niezwykle pomocne, dlatego że można swój czas wykorzystać w stu procentach. Dlatego, że ty nie musisz się zastanawiać, co masz zrobić w danej chwili, bo już masz to po prostu napisane i to po prostu wykonujesz. Jeżeli chodzi o planowanie, to są dwie ważne uwagi. Po pierwsze, nie planuj ze zbyt dużą dokładnością. Bardzo często jest tak, że jakaś czynność trwa więcej albo krócej niż ustaliliśmy i to powoduje, że kiedy na przykład mamy zacząć coś robić, na przykład medytować, to, to jeszcze jesteśmy w trakcie jedzenia i śniadania. Więc warto mieć te godziny ustalone, ale też warto nie przesadzać, dlatego że może się okazać, że po prostu nie wyrabiasz. Drugą kwestią jest to, żeby na początku dnia wykonywać najważniejsze zajęcia. Dlatego, że to właśnie rano mamy najwięcej energii i przez to możemy wykonać swoje zadania jak najbardziej efektywnie. Więc dobra, to byłoby na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie materiału. Oczywiście zostaw subskrypcję, komentarz i polubienie. I do następnego. Na razie. Cześć! Yo!